I tak jeszcze jedną rzecz właśnie, tak oddzielnie o tym C P K, i, bo to jest dwa i sześć miliarda i pół miliarda na, na koleje. O co powiedziałem wcześniej, no, że co, że bierzesz e, dziesięć tysięcy sobie pensję, na samochód dziesięć tysięcy, na jakieś biuro dziesięć tysięcy, trzydzieści tysięcy i to będzie dwieście tysięcy, no i co przez e, dwieście tysięcy, tak? I co przez pół roku e, nie wymyślisz, nie zrobisz, nie, dobra, no i to będzie rok, bo decyzje administracyjne jakieś, no. To co, masz trzydzieści tysięcy razy dwanaście, to masz trzysta sześćdziesiąt tysięcy, co? I to, niech to będzie nawet pół miliona, no. pięćset tysięcy, no pięćset tysięcy. I masz wszystko pozałatwiane i taki tor kładziesz jeden, tak? Kilometr toru. Tak? Za te pięćset tysięcy. Idziesz do banku, bierzesz kredyt, mówisz, jaki masz plan, potrzebujesz czas, bo tu administrację spotkać, musisz biuro zadzwonić. To, to, to wiem, to miesiąc trwa, ale dajmy ten rok czasu, tak? Bo decyzje administracyjne. A oni kurwa osiem lat mieli. osiem lat i wiecie, ile wydali? No trzy miliardy. Nie te sto tysięcy, nie te pięćset tysięcy, a trzy miliardy, a kilometra ani jednego nie ma torów. A lotniska łąka tylko skoszona. A kosiarze brali po milion złotych. Przez kurwa, to, to jest rozstrzelanie, no. To jest kara śmierci za takie coś. Kiedyś karali za, za kradzież tam wołowiny czegoś, a tu za to? Tak, na dwa miliardy? Takich złodziei to... No nie wiem, to nie ma takich złodziei nigdzie na świecie, jak, jak w PiSie, to jest dramat, no. Tuska za dziesięć tysięcy za zegarek gdzieś tam ścigali Nowaka, a oni dwa, dwa, dwa biliony zajebali. To jest jakieś sto tysięcy razy więcej, no. Tragedia.